Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Czasem siedzisz w miejscu tak długo, że zaczynasz wierzyć, że to miejsce ma sens, że skoro coś boli, skoro trwa, skoro wraca, to pewnie trzeba to zrozumieć. Tylko że prawda często jest inna. Nie wszystko, co cię spotyka, ma być zrozumiane. Niektóre rzeczy mają być po prostu przeżyte, przekroczone i zostawione. Umysł kocha analizować, rozkładać, szukać przyczyn, wskazywać winnych. To jego sposób na odzyskanie kontroli. Dlaczego to się stało? Co to znaczy? Co zrobiłem albo zrobiłam źle? I tak kręcisz się w kółko, myśląc, że głębsze zrozumienie przyniesie ulgę. Ale czasem nie przynosi nic poza zmęczeniem. Bo problem, który analizujesz bez końca, zaczyna żyć własnym życiem, a ty stajesz się jego orbitą. Analiza daje iluzję ruchu. Czujesz, że coś robisz, że pracujesz nad sobą, ale często to tylko mentalne krążenie po tych samych ścieżkach. Umysł lubi mieć zadanie, więc tworzy jedno, szuka sensu w czymś, co już się wydarzyło. Tylko że przeszłość nie potrzebuje twojej interpretacji. Ona już minęła. Przeszłość potrzebuje tylko twojej zgody na to, aby ją zostawić. Więc dlaczego często tkwimy w tej analizie? Dlatego, że to pozornie bezpieczne. Analizując, nie musisz działać, nie musisz ryzykować, że znowu zaboli. Myślenie o przyszłości daje złudzenie kontroli nad przyszłością. Ale to tylko echo, które nigdy nie zamieni się w ruch. Bo ruch wymaga odwagi, a analiza tylko znajomego lęku. Prawda jest taka, że nie wszystko, co się wydarzyło, miało sens, który da się opisać. Nie wszystko trzeba zrozumieć, żeby to zamknąć. Czasem sens rodzi się później, nie w momencie bólu, ale w tym, co zrobisz po nim. Sens nie jest we wspomnieniu, sens jest w ruchu. W tym, że z bólu zrobisz coś pięknego, że z żalu zbudujesz odwagę, że z porażki zrodzi się kierunek. Problem nie pyta o znaczenie, problem po prostu jest. To ty nadajesz mu formę, kiedy zaczynasz szukać jego sensu. Ale sens nigdy nie rodzi się w pytaniu, dlaczego to się stało. Sens rodzi się w pytaniu, co mogę teraz z tym zrobić. To przesunięcie o 1 milimetr, a jednak zmienia całe życie. I pewnie to znasz. Praca nad sobą, która nigdy się nie kończy. Ciągłe grzebanie, wracanie, analizowanie, wspominanie, tak jakbyś próbował albo próbowała rozwiązać równanie, którego wynik już znasz.
A prawdziwe uzdrowienie nie dzieje się w analizie, dzieje się w decyzji. W jednym prostym dość, w jednym kroku naprzód. Umysł chce rozumieć, ale serce chce żyć. Umysł analizuje, bo myśli, że zrozumienie przyniesie kontrolę. Ale serce nie potrzebuje kontroli, potrzebuje kierunku. Serce mówi idź, a umysł mówi poczekaj, aż zrozumiesz. I tak mija życie między analizą a pragnieniem. A czasem trzeba odejść, zanim zrozumiesz. I to jest jedna z najtrudniejszych lekcji do przyjęcia, że możesz zostawić coś, co nie jest rozwiązane, że możesz się oddalić od sytuacji, w której nie ma zamknięcia, że nie musisz wszystkiego wiedzieć, żeby móc ruszyć, bo czasem dopiero w ruchu pojawi się zrozumienie. Przeszłość nie potrzebuje twojej obecności. Zastanów się, ile czasu spędzasz w rozmowach, które już się skończyły, w zdaniach, które padły lata temu, w scenach, które rozgrywasz w myślach jeszcze raz, z nowymi słowami, inną reakcją, innym zakończeniem. Tylko że przeszłość już nie słucha. Ona już się wydarzyła, a ty jesteś tu. I tylko tutaj możesz cokolwiek zmienić. Więc sens nie jest w historii, sens jest w kierunku. I ludzie często pytają, dlaczego mnie to spotkało? Ale może właściwe pytanie brzmi, dokąd mnie to prowadzi? Nie szukaj znaczenia w przeszłości, znajdź kierunek w teraźniejszości, bo życie nie jest o analizie. Życie to ruch, to doświadczenie. A zatem odróżnij analizę od refleksji. Refleksja to moment, który otwiera przestrzeń, ale analiza to labirynt bez wyjścia. Refleksja pyta, co mogę zrobić inaczej, a analiza pyta, dlaczego znowu to samo. Refleksja prowadzi do decyzji, a analiza do kręcenia się w kółko. A różnica między nimi to dosłownie milimetr świadomości. Ruch to życie. Wszystko, co żyje, jest w ruchu. Krew, wiatr, rzeki, planety, nawet cisza wibruje. A stagnacja jest przeciwieństwem życia. Nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że nie płynie. A kiedy nie płyniesz, zaczynasz tonąć w myślach. Czas nie leczy, ruch tak. I czasami mówi się, czas leczy rany. Tylko że to nie jest prawda. Leczy to, co zrobisz z czasem. Czas niczego nie zmienia, dopóki ty nie zaczniesz iść. Bo nawet najpiękniejsza refleksja niczego nie uzdrowi, jeśli nie przerodzi się w działanie.
I uwolnienie wcale nie przychodzi ze zrozumieniem, przychodzi z decyzją, z momentem, w którym mówisz: nie muszę już tego rozkładać na czynniki pierwsze. Nie muszę znać odpowiedzi, żeby ruszyć dalej. Zaufaj, że sens pojawi się po drodze, bo sens nie jest punktem startu, jest skutkiem ruchu. I wszystko, co robisz z intencją uzdrowienia, nawet mały krok jest formą terapii. Spacer, rozmowa, książka, cisza, łzy, decyzja, żeby iść, choć jeszcze nie wiesz dokąd. I to nie analiza cię leczy, to życie, które wraca przez ruch. Więc przestań czekać na zrozumienie. Zrozumienie nie zawsze przychodzi wtedy, kiedy go potrzebujesz. Czasem przychodzi, kiedy już wcale nie jest potrzebne, bo najpierw trzeba ruszyć, żeby móc zobaczyć drogę. Nie szukaj sensu w tym, co cię zatrzymało. Szukaj sensu w tym, co cię porusza. Twoja historia nie definiuje kierunku. To, co przeżyłeś albo przeżyłaś, nie jest twoją tożsamością, to tylko tło. A ty jesteś ruchem, który przez to tło przechodzi. Nie musisz mieć odpowiedzi, żeby iść naprzód z lekkością. Wystarczy, że przestaniesz wracać tam, gdzie już nic się nie dzieje. I samo zatrzymanie nie jest złe, jeśli służy ruszeniu, bo są momenty, kiedy trzeba się zatrzymać. Ale nie po to, żeby się zablokować, po to, żeby nabrać kierunku. Bo cisza i ruch nie są przeciwieństwami. Cisza to oddech przed krokiem, ale krok zawsze musi nastąpić. Dlatego zaufaj, zanim zrozumiesz. Czasem zrozumienie przychodzi dopiero po zaufaniu, po tym, jak zrobisz pierwszy krok, pomimo że wszystko w tobie krzyczy poczekaj. Ale życie nie czeka na twoją analizę. Życie czeka na ciebie. Nie szukaj sensu w problemie. Problem jest tylko miejscem, w którym się zatrzymałeś. Sens jest w kierunku, w tym, że się podnosisz, że robisz coś, choć nie wiesz, czy się uda, że pozwalasz, aby twoje życie znowu płynęło. Sens nie jest teorią, jest ruchem, a ruch to życie. Więc nie czekaj, aż zrozumiesz. Zrób krok. A wtedy często zrozumienie przyjdzie samo. Tylko wtedy pewnie już nie będzie ci potrzebne. A ja dziękuję za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku. I zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki. Cześć.